Angielski od podstaw dla początkujących, dopełniacz saksoński, apostrof s, mówienie, że ktoś jest w czyimś domu. Lekcja 54. Jeśli chcesz powiedzieć, że ktoś jest w czyimś domu, dodaj s do imienia, nazwiska lub statusu, boss, girlfriend i tak dalej. Osoby, o której jest mowa, słowo house, dom lub flat, mieszkanie jest domyślne i możesz je pominąć. Przykłady? Powtarzaj za mną. Is she at Bill's? Is she at Bill's? Czy jest u Billa? He is at his girlfriend's. He is at his girlfriend's. On jest u swojej dziewczyny. I'm at my boss's. I'm at my boss's. Jestem u mojego szefa. Jeśli miejsce, o którym jest mowa, nie jest domem lub mieszkaniem drugiej osoby, lecz innym miejscem należącym do niej, musisz wspomnieć nazwę tego miejsca. Przykłady? They are in Bill's garage. They are in Bill's garage. Oni są w garażu Billa. I'm in my boss's office. I'm in my boss's office. Jestem w biurze mojego szefa. He's at his girlfriend's shop. He's at his girlfriend's shop.
On jest w sklepie swojej dziewczyny. Sprawdź się, przetłumacz na język angielski, użyj dopełniacza saksońskiego s tam, gdzie jest to możliwe. 1. Czy oni są u Billa? Odpowiedź: Are they at Bill's? Are they at Bill's? 2. Jesteśmy u mojej babci. Odpowiedź: We are at my grandma's. We are at my grandma's. 3. Czy jesteś jego synem? Odpowiedź: Are you his son? Are you his son? 4. Czy jesteś u Tiny? Odpowiedź: Are you at Tina's? Are you at Tina's? 5. Jestem w koledżu u mojego przyjaciela. Odpowiedź: I am at my friend's college. I am at my friend's college. 6. Ich tutaj nie ma. Odpowiedź: They aren't here. They aren't here. 7. To jest moja mama i tata.
Odpowiedź: They are my mother and father. They are my mother and father. 8. Gdzie oni są? Odpowiedź: Where are they? Where are they? That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.